<laughs> Nie, to nie jest wcale żadna prawda. No to znaczy tak, może nie do końca, nie do końca to jest nieprawda, gdyż nie to, że odwołałem, tak, tylko przełożyłem z tego względu, że jak sama się domyślasz, ten rok naprawdę będzie dla nas bardzo pracowity. Mam strasznie dużo propozycji, mam dużo koncertów, strasznie dużo eventów, podpisałem umów, także no cóż, no będę tylko co, tak jak kiedyś, tak, no, no cały czas będę w rozjazdach. Staram się też jakby to pogodzić ze swoim życiem prywatnym. Mam też, mam też syna dwuletniego Dawidka, którego serdecznie pozdrawiam, i swoją kochaną Luiskę. I myślę, że jakoś to no, będę w stanie, muszę to jakoś pogodzić, tak? I dlatego też jakby nie biorę tych koncertów tak jak kiedyś po dwadzieścia, tylko teraz sobie biorę lajtowo po dziesięć, żeby ten czas troszeczkę też poświęcić dla rodziny. Aczkolwiek e, ślub jest w planie, tak? Po prostu jest w planie. Przełożony. Serdecznie zapraszam wszystkich czytelników Disco Max. Tomasz Niecik.